Witam, dzień dobry, tutaj Roland z Autohandlu Caroland Rumia. Przedstawiam Państwu taki oto samochodzik, który mamy w sprzedaży. Jest to Ford S-Max, rocznik 2013. Auto ma przebieg 117 tysięcy kilometrów. Samochód ten ma silnik 1.0 EcoBoost 120-konny benzynowy. Autko jest w wersji siedmioosobowej. Samochód ten przyjechał w zeszłym roku do Polski z Niemiec. Warto podkreślić, że autko jest bezwypadkowe i ma oryginalny fabryczny lakier. Sprawdziliśmy to i możemy to również potwierdzić na miejscu. Autko jest zaopatrzone w nowe opony wielosezonowe Kleber. Jeżeli chodzi o stan hamulców, to też to sprawdzaliśmy, więc nie wymagają na tą chwilę interwencji wymiany. Są w porządku, włącznie z hamulcem postojowym. Samochód ten, proszę spojrzeć, ma tutaj delikatnie uszkodzoną prawą stronę. Czyli są tutaj wgniecenia widoczne na tylnych drzwiach. Może tak to pokażę bardziej. Tu przy klamce, tu przód drzwi i błotnik. Są to takie wgniecenia, pofalowania na blasze samochodu. Natomiast pozostawiamy to do oceny nowonabywcy, czy będzie chciał to naprawiać, czy też nie. Auto wyposażone jest w hak holowniczy, posiada aktualne opłaty, ubezpieczenie i przegląd do sierpnia tego roku. Są tutaj drzwi suwane z obu stron, są rolety szyb tylnych, są stoliki. Tak jak wspomniałem, wersja siedmioosobowa. Proszę spojrzeć, jak to wygląda w środku. Wnętrze jest bardzo ładnie utrzymane. 117 tysięcy kilometrów przebiegu i to jest, jak widać, potwierdzony przebieg. Chociażby patrząc wizualnie na stan tego samochodu. Tutaj wnętrze naprawdę jest jak nowe i nie ma tutaj żadnych praktycznie oznak zużycia. Autko też jest dość fajnie wyposażone, ponieważ ma tutaj system automatycznego parkowania Park Assist. Mamy tutaj komputer pokładowy, elektryczne szyby, centralny zamek, dwa kluczyki oczywiście. Tu mamy też wydruk z cepiku odnośnie historii samochodu. W historii również nie odnotowano tutaj żadnych szkód. Właściciel w Polsce tylko jeden, osoba prywatna, która sprowadziła ten samochód sobie z Niemiec, a nie, przepraszam, ze Szwajcarii, jak jest tutaj napisane. Tutaj mamy też przebiegi wcześniejsze, udokumentowany ten przebieg, jak widać, jest. Mamy tutaj dwa kluczyki. Silnik pracuje w tym samochodzie bardzo dobrze.
Jest dynamiczny, bardzo ładnie, równo, cichutko pracuje i nie ma z nim tutaj żadnych problemów, w sensie takim, że nie świecą się tutaj żadne błędy, ani nie ma wycieków, nie ma też żadnego zadymienia i tym podobnych kwestii. No, 117 tysięcy przebiegu, więc nie mają prawa takie rzeczy się też w tym aucie dziać. Co więcej, tak jak wspomniałem, opony wielosezonowe Kleber, opłaty aktualne, autko prezentuje się bardzo dobrze, bez wypadek, także zapraszamy do zakupu. Autohandel Caroland Rumia, Grunwaldzka 35. Do widzenia.